Cześć. Jest połowa kwietnia. Dzisiaj jest zimno i takie tam jakieś fronty przechodzą. Ma być trochę deszczowo, więc ta ziemia nasiąknie. Wykorzystam to na zasianie facelii błękitnej. Nie wiem, czy coś z niej wyrośnie, ale w ogóle plan jest taki, żeby oczywiście na początku ten cały staw, nad którym jesteśmy, miał być stawem lawendowym. Lawendy są oczywiście też, ale zanim one wyrosną, to moje wnuki będą o lasce chodzić, a mnie już dawno nie będzie. Więc tak spróbuję trochę przyspieszyć mój wizualny, że tak powiem, świat. Czyli chcę, żeby tutaj było więcej kwiatów, a głównie chodzi właśnie o kolor taki lawendowy, błękitny, więc posiejemy lawendę. To nie lawendę, tylko facelię. To jest taka miododajna roślina. Tu mam o, dwa worki takiej facelii. To jest ziarna takie, o, zobaczcie. Po prostu to jest roślina uprawna na popłon albo właśnie bardzo dobry miód faceliowy z tego wychodzi. No i tej facelii chcę zasiać tutaj tyle, żeby wizualnie koło czerwca, lipca ten staw był po prostu taki błękitny na brzegach, bo tutaj jest, jak widzicie, no piach, taka mało żyzna gleba. Myślałem, że w ogóle nic tu nie wyrośnie. Siałem trawę w zeszłym roku, jak tutaj była jedna wielka piaskownica, myślałem, że nic nie urośnie na tym. No ale jakoś, jak widać, tutaj natura sobie radzi, więc jest zieloniutko, szczególnie tam po tamtej stronie. No i bardzo dobrze. I tą górę, która jest urobkiem z tego kopania mułu, stawu, zestawu i tak dalej, piachu. Chcę tą górkę zrobić na niebiesko, więc spróbujemy posiać tam tą faselię dookoła tutaj wszędzie. Zobaczymy, jak to wejdzie, czy to w ogóle coś wyjdzie z tego, czy nie wyjdzie. Sprawdzimy. Najpierw niestety muszę wzruszyć tą glebę troszeczkę, żeby te nasiona miały się za co zaczepić. No i później też to wszystko zagrabić, jakoś uklepać, a resztę zrobi natura. Mam nadzieję.
გუნძერ ჩეჩნეთის ლამაზ ლაჟვარდზე მთამზე მარაო დაშალა თითქოს ვორიდა, დაშალა თითქოს ვორიდა. დამღერებულა კუშკი კოშკები ბარს ეუბნება ძირძველი ხილკოცვორიდა, ძირძველი ხილკოცვორიდა. გული მომპარა ქისტის სასულმა სულით ციმისკენ გაფრენას ითხოვს ვორიდა, გაფრენას ითხოვს ვორიდა.
ვერ შემაჩერებს წრე და ჭიუხი, ამაღამ უნდა დავეცემით ხოსვორიდა, დავეცემით ხოსვორიდა.
No dobra. Staw obsiany. Jeszcze trochę mi zostało z pół worka. To tutaj dam trochę na łąkę. Tutaj przystawię na, na trawce. Zobaczymy, wyrośnie. Będę trzymał kciuki, żeby wyrosło.